Dzień dobry Państwu, nazywam się Teresa Garland. Jestem prezydentem Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego Społecznego Komitetu Konstytucyjnego. Celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Zapraszam Państwa do siódmego wykładu z serii moich wykładów o polityce, gospodarce i o prawie. Dziś chciałem Państwu opowiedzieć o istniejącej w Polsce ordynacji wyborczej i wynikłej z tego mojej inicjatywy Każdy Posłem, czyli bezpośredniej inicjatywy wdrażającej ustawy z ominięciem Sejmu na podstawie artykułu 4 Konstytucji. Zacząć należy od tego, że w 2019 roku wybory do Sejmu były nieważne, gdyż obecna ordynacja wyborcza jest niezgodna z Konstytucją, z jej artykułami 32, 60, 96. W tej sprawie na jesieni 2019 roku poseł Sanocki zaapelował do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, aby ten wstrzymał się z ogłoszeniem nowej kadencji Sejmu i zwrócił się do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie tej sprawy. Jednocześnie zaapelował do Senatu, by rozpoczął inicjatywę ustawodawczą i zmienił istniejący kodeks wyborczy. Źródło wideo na YouTube możecie Państwo znaleźć, wpisując w wyszukiwarkę na YouTubie tytuł wystąpienia posła Janusza Sanockiego na ostatnim posiedzeniu ósmej kadencji. Pomimo poważnych wątpliwości co do demokratyczności wyborów, pan prezydent Andrzej Duda nową kadencję Sejmu ogłosił. Ja, jako prezydent Tymczasowej Rady Stanu Narodu Polskiego Społecznego Komitetu Konstytucyjnego i osobiście poszkodowana w zeszłorocznych wyborach, gdyż w praktyce uniemożliwiono mi kandydowanie na posła z jakiejkolwiek listy wyborczej, uważam, że w takiej sytuacji, gdy Sejm jest nieważny, obywatele powinni bardzo szybko zareagować i wprowadzić zmiany ustawodawcze bezpośrednio, bo mają do tego prawo. To jest na podstawie artykułu 4 Konstytucji, który mówi jasno: naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Skoro zatem wybrany Sejm jest nieważny, to zadziałajmy bezpośrednio. Ponadto na podstawie artykułu 82 Konstytucji, który mówi: obowiązkiem obywatela polskiego jest wierność Rzeczypospolitej Polskiej oraz troska o dobro wspólne, obywatele mają obowiązek w tej bezpośredniej inicjatywie ustawodawczej uczestniczyć.
Proponuję dać bieg pierwszym dwóm aktom, które rzeczywiście mogą zmienić nasze życie na lepsze. Nowa preambuła do Konstytucji, która da podstawy do naprawy w Polsce sądownictwa, prawa, do przywrócenia w Polsce sprawiedliwości, naturalnych praw człowieka i obywatela, ludzkiej godności oraz zmiana kodeksu wyborczego, czyli nowej ordynacji wyborczej, dzięki którym podczas kolejnych wyborów przełamiemy oligarchię partyjną, umożliwiając wprowadzenie do Sejmu nowych polsko- i zdroworozsądkowo myślących ludzi i elit, które będą działały w interesie i dla dobra wszystkich obywateli polskich, a nie jak to jest teraz, gdzie Sejm działa w interesie banksterów, lobbystów, partii, klik i korporacji. Przytaczam wypowiedź, to jest treść wystąpienia pana posła Janusza Sanockiego odnośnie nieważności wyborów. Cytuję. 13 października 2019 roku odbyły się wybory parlamentarne. O ile w wyborach do Senatu każdy obywatel mógł zgłosić swoją kandydaturę, to w wyborach do Sejmu takiej możliwości polski obywatel nie ma. Państwowa Komisja Wyborcza w orzeczeniu, które wydała na mój wniosek 31 maja 2019 roku stwierdziła, iż obywatelowi polski kodeks wyborczy nie przewiduje możliwości indywidualnego kandydowania na posła, co w sposób oczywisty narusza polską konstytucję, artykuł 32-60. Polak, który nie może kandydować indywidualnie, został skazany na to, iż o korzystaniu ze swojego prawa biernego wyborczego decydują w praktyce oligarchie kilku partii politycznych. W ten sposób zostało zawłaszczone nam, odebrane nam prawo do kandydowania na posła do Sejmu, a ta decyzja została przekazana w ręce pana Kaczyńskiego, pana Schetyny i ich otoczenia. I w ten oto sposób, szanowni państwo, wszystkie jedynki z listy PiS-u i wszystkie jedynki z listy Platformy Obywatelskiej Koalicji weszły do Sejmu w wyborach. W ostatnich wyborach w 2019 roku. Wszystkie 3/4 posłów przyszłej kadencji to będą osoby wybrane z pierwszego, drugiego i tam trzeciego miejsca. To ja stawiam pytanie, kto wybrał tych posłów? Tych posłów? Czy obywatele przy urnach, czy też liderzy partii politycznych? Bezwzględnie odpowiedź jest prosta. Liderzy partii politycznych. To znaczy, że zostały naruszone zarówno artykuł 96 Konstytucji i warunki, jakim mają odpowiadać demokratyczne wybory. A mianowicie Została naruszona równość procesu wyborczego, bo to jedni obywatele decydują, kto może kandydować, a kto nie może. Została naruszona powszechność prawa wyborczego i bezpośredniość. Skoro tak wiele przymiotników prawa wyborczego opisanych w artykule 96 Konstytucji zostało naruszone, to trzeba stwierdzić wprost, że wybory do Sejmu były nieważne. Nie mogą być bowiem ważne wybory do Sejmu przeprowadzone według kodeksu wyborczego, który narusza konstytucję. W związku z tym ja apeluję do pana prezydenta Andrzeja Dudy, prezydenta Rzeczypospolitej, którego zadaniem głównym jest strzeżenie konstytucji, iżby wstrzymał się ze zwoływaniem nowego Sejmu i poparł i zwrócił się do Trybunału Konstytucyjnego o pilne rozpatrzenie mojego wniosku o stwierdzenie niezgodności kodeksu wyborczego z konstytucją. Wybory do Sejmu były nieważne. Obrońcy tego systemu partyjnego wybierania posłów powołują się często na to, iż jest tam jeszcze piąty przymiotnik, że wybory mają być proporcjonalne. W artykule 96 Prawo i Sprawiedliwość otrzymało 43, prawie 44% głosów, ale w Sejmie ma zdecydowaną większość, ma ponad 50% głosów. Natomiast w Senacie, który jest wybierany i był wybierany jednomandatowo, jest tam 48%. Więc pytam się, które wybory są bardziej proporcjonalne, czy te prowadzone w okręgach jednomandatowych, czego efektem jest Senat, czy te prowadzone według ordynacji tak zwanej proporcjonalnej, która wcale proporcjonalną ordynacją nie jest. Podczas tego ostatniego mojego wystąpienia tutaj apeluję do wszystkich obywateli, żeby poparli nieustanny nasz wniosek o zmianę systemu wyborczego, który jest patologiczny, łamie konstytucję, narusza prawa obywatelskie i prowadzi do obniżenia jakości parlamentu. Prawdziwie legalną izbą w tej kadencji będzie Senat. Apeluję zatem do Senatu o podjęcie inicjatywy ustawodawczej w zakresie zmiany systemu wyborczego do Sejmu. Bez tej zmiany Polska dalej będzie brnąć w bezsensowne konflikty, w chore partyjniactwo, w patologiczne układy na styku spółek państwowych oraz partii politycznych. Apeluję do prezydenta, iżby położył kres temu bezprawiu. Wyżej wymieniony cytat, to jest koniec cytatu. Wyżej wymieniony cytat pochodzi z wypowiedzi byłego posła Janusza Sanockiego, który wygłosił on tę wypowiedź na ostatnim posiedzeniu ósmej kadencji Sejmu na jesieni 2019 roku. Link do oryginalnego wystąpienia możecie znaleźć Państwo, googlując na YouTube Wystąpienia posła Janusza Sanockiego na ostatnim posiedzeniu ósmej kadencji. Szanowni Państwo, na tym kończę mój wykład numer 7 i zapraszam do następnej audycji. Dziękuję za uwagę. Powyższy wykład możecie Państwo znaleźć na stronie internetowej www.tymczasowaradastanu2019.wordpress.com. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie, Teresa Garland.